Proszę Państwa, w pierwszym, e, można byłoby powiedzieć, powakacyjnym programie, po dłuższej przerwie wraca Kulturalny Rozkład Jazdy na portalu W L C kropka P L, ale mamy sierpień, więc spokojnie proszę nie cofać swoich kalendarzy. Nie mamy września, jest cały czas jeszcze drugi miesiąc wakacji. A moim Państwa gościem jest człowiek orkiestra Artur Nowacki, który pochodzi z Włocławka i który będzie ze mną rozmawiał o kulturze, o swoim wykształceniu, o tym, może nie dlaczego wrócił z Poznania, ale w ogóle dlaczego tam wylądował, o Tomaszu Knapiku, co się okazało na backstage'u, o czym nie macie prawa wiedzieć. A finalnie powiemy o jego najnowszym pomyśle na biznes. Witam cię, Artur.
Cześć Kacper.
Oprócz tego, że widzieliśmy się ostatnio no jakieś dwa, trzy, trzy tygodnie temu, tak musiałbym sięgnąć pamięcią, to widzieliśmy się w zeszłym roku. Tak ten czas leci w październiku.
Tak, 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 tak. No.
W twoim życiu wydarzyło się od tego momentu sporo, nie tylko prywatnie, ale jednym z takich aspektów była chęć, czy też decyzja o przeprowadzce z Poznania. Dlatego za chwilę znajdziemy trzy różnice, dlaczego warto mieszkać w Poznaniu i albo dlaczego warto mieszkać w Włocławku. Bo możemy być przewrotni. Ale chciałbym w ogóle zacząć od tematu, który o tobie usłyszałem, a dzisiaj chcę, żebyś rozwinął, czyli o takim no, dawnym twoim zajęciu, czyli gdzieś wchłonięciu cię przez teatr. Jak do tego doszło bez końca Zenka Martyniuka, bez nie wiem. Oddajemy głos naszemu gościowi.
No tak. E, no może i dawnym, to fakt. E, No, kiedyś bardziej interesowałem, znaczy kiedyś bardziej organi- organizowałem, byłem zaangażowany w życie kulturalne.
Mhm.
E, w różnych aspektach, czy to w muzyce, czy, czy w teatrze. W, natomiast w tym momencie uważam się bardziej za, za takiego po prostu świadomego odbiorcę kultury, tak? Natomiast e, jak to się zaczęło? No jak to się zaczęło? Pewnie gdzieś w szkołach jakichś wcześniejszych, kiedy, kiedy gdzieś tam uczestniczyłem w kółkach teatralnych. E, znajomi zaciągnęli mnie na jakąś próbę do teatru nasz. Tak mówili, że chodź, chodź na chwilę. Wszedłem na chwilę, tam posiedziałem parę lat.
A ile w sumie?
Oj, wiesz co, nie pamiętam nawet. Nawet nie pamiętam. To, to...
Ale to nie było tak, że dwie próby i do widzenia.
Nie, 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 nie. No, no, fajne spektakle robiliśmy tam, naprawdę to Zresztą, wiesz, no teatr nasz dalej funkcjonuje, tak?
Tak.
Teatr nasz e, jakby zawsze, mimo tego, że to był amatorski teatr, to miał zawsze aspiracje, tak?
Mhm.
No tam Sylwia Czerwińska-Modrzejewska po prostu za, zawsze tak, zawsze, zawsze trzymała tą pieczę nad tym, yy, wiesz, starała się jakoś coś zrobić z tymi ludźmi, żeby po prostu oni się mogli rozwinąć w tym, tak?
Była też gościem programu.
Na, na mnie też miała duży wpływ, jak, ca, ca, jak wszyscy tam ludzie, którzy, którzy byli, tak? Którzy wtedy jakby reżyserowali, którzy grali w tym teatrze.
To jak to się stało, że ze scen, z desek teatrów trafiłeś na deski Polibudy i stałeś się inżynierem? Bo to jest taki... Znaczy, za chwilę powiemy o kilku przykładach, że to wcale nie musi się ze sobą gryźć, że znamy w historii tego świata i naszego kraju właśnie takie związki kulturalno-inżynieryjne.
Mm.
No jak to było u ciebie?
Czy wiesz co, ja w szkole średniej już byłem przecież w technikum, tak, w Elektryku włocławskim.
Mhm.
E, świetna szkoła swoją drogą, naprawdę świetnie ją wspominam. E, i, i, i tam, wiesz, nabrałem takiej, takiego zmysłu technicznego, tak? E, spodobało mi się to i po prostu szukając dalej kolejnych jakby etapów, no, no, no stwierdziłem, że, że jednak muszę iść na Polibudę, no bo to e, <clears throat> wiesz, szkoły aktorskie, szkoły teatralne zawsze gdzieś tam siedziały mi w głowie, natomiast wiedziałem, że mam marne szanse, <laughs> umówmy się, z, z, umówmy się, nie?
Okej.
E, natomiast tak, no, złożyłem na kilka uczelni, uczelni technicznych, dostałem się na Poznańską Politechnikę. E,
Jaki kierunek? Powiedzmy jeszcze tutaj.
mechanika, budowa maszyn. Mechanika i budowa maszyn. W miarę, w miarę nieźle mi to poszło. Skończyłem, skończyłem tą szkołę w miarę bez jakichś większych perturbacji. Potem jeszcze poszedłem sobie na magisterkę na chwilę do Wrocławia, na Uniwersytet Techniczno-Przyrodniczy. Natomiast to było tylko na chwilę, tak.
Chwilowe. <laughs> Chwilę. E, dobra.
Zaczął się COVID, wiesz, i jakby jak, jak miałem jeździć do Wrocławia, to to miało jeszcze dla mnie jakiś sens.
No tak, to, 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 to nie tylko tobie jakieś szanse. Mhm.
Natomiast zdalnie, szczerze mówiąc, niewielki.
Zdalnie. No, uczyć się mm, Tak ważnych przedmiotów, no pewnie tak, natomiast to jakby też wydaje mi się, że troszkę to praktyka jest trochę inna, wtedy nie wiem, no nie masz tych, tych takich konkretniejszych zajęć, tylko wszystko tak na sucho, tak, przed kompem.
Wiem, że mało bym się nauczył. Tak. Wiesz, przed kompem jak przed kompem, ale to też były te pierwsze miesiące. Wykładowcy sami nie wiedzieli, co za bardzo robić do końca.
Mhm.
No i nie było to zbyt, zbyt owocne.
No tak. Zostałeś jakby zrozumiany i usprawiedliwiony. <laughs> Dobrze, mieszkałeś w Poznaniu, przeprowadziłeś się teraz w ogóle, no jesteśmy we Włocławku, natomiast mieszkasz pod Toruniem.
Mm. Tak, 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 tak.
Można tak to, można tak to ująć, ale wróciłeś do województwa kujawsko-pomorskiego.
Mhm.
Ile już mieszkasz z powrotem w, w naszym województwie?
Miesiąc, półtora.
No, no gdzieś tak krótko.
Mhm.
To takie trzy różnice, które miałbyś wymienić między mieszkaniem w Poznaniu, a czy we Włocławku, czy...
Hmm.
A możemy się skupiać na Włocławkiem, bo jesteś tutaj dosyć często ze względów zawodowych.
Wiesz co, tak, tak, zdecydowanie bardziej na Włocławku, bo jestem tu dosyć często, a poza tym no, jestem stąd, tak?
Jesteś stąd.
Jestem stąd, więc gdzieś tam y, tym folklorem bardziej przy, przesiąknąłem.
Mhm. Tak.
Eee, jakie są różnice? No, no, olbrzymie są różnice, natomiast takie, myślę, największe różnice, jakie mógłbym podkreślić, to w takiej mentalności, ale nie na zasadzie człowieka jako jednostki, tylko na zasadzie społeczeństwa. Społeczeństwo w Poznaniu wydaje się bardzo zamknięte.
Mhm.
Natomiast, natomiast po chwili staje się ono bardzo otwarte. Nie?
Czyli taka, taki pozór jest, tak? No są.
Mhm, tak, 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 dokładnie. We Włocławku jakby każdy cię...
Odwrotnie.
Nie, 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 nawet nie odwrotnie, tylko każdy od samego pierwszego jakby poznania wita cię z otwartymi ramionami, tak jakby.
<laughs> Okej.
Tak, tak, tak to postrzegam.
Mhm.
To wiesz, to nie jest tak, że, że, że mówię o jednostce, tak?
Tak musi być, jasne.
Dalej mówię nie o, nie o jednostce, tylko o ogóle, o statystyce, tak?
Oczywiście.
To, to jest zdecydowanie różna sprawa. Ja też, wiesz, w Poznaniu też się obracałem w takich środowiskach jednak e, bardziej właśnie wykształconych, bardziej związanych z, nawet nie tyle z techniką, co właśnie z kulturą, nie? Czy z muzykami, czy z organizatorami kultury, czy, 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 czy z D J-ami, czy z różnymi osobami właśnie związanymi z kulturą, ze sztuką, z historią sztuki.
Mhm.
No i to trochę mi zawęziło obraz jednak, <laughs> jakby nie patrzeć. Natomiast tak jak mówię, nie? Jest, jest to tak, że, że, że po prostu tam, tam masz takie, jak wejdziesz w to środowisko, to jest takie uczucie niepewności, taki jesteś nieswój, nie? Tutaj jakby wejdziesz w jakieś obce środowisko, którego nie znasz, nie?
To natychmiast w nie wsiąkasz. Tam mam wrażenie, że ten proces asymilacji trwa bardzo długo.
Jest dłuższy.
Tak.
No to myślę, że czynników jest wiele, dlaczego tak to wygląda.
Hmm.
Um, no jednak jesteśmy we Włocławku, gdzie chcąc nie chcąc, pewnie jakbyśmy zobaczyli czy naszych wspólnych znajomych, czy znajomych znajomych, to zaraz byśmy dotarli do jakiegoś wspólnego punktu.
Hmm.
I tu ktoś z kimś się zna z tej lub tamtej strony, albo z kimś rodziną.
Pewnie tak.
Tak to, tak to wygląda. Natomiast zastanawia mnie właśnie to, bo no, można to zdradzić, że jestem przed <laughs> dzień, dzień przed wyjazdem właśnie do Poznania. Więc będę mógł sprawdzić to, o czym mówisz w jakiś sposób i wtedy w komentarzu napisać, czy to była prawda, czy nie. Będę miał trochę mało czasu, bo tylko jest nawet nie cały weekend, ale gdzieś tam w tym w temacie. Okej, przyjechałeś, możemy to powiedzieć, ze względu też na to, że powiększyła ci się rodzina.
Tak, tak.
Myślę, że możemy tutaj wszyscy pogratulować Arturowi. Natomiast no, przyszedł też taki moment do ciebie, u ciebie, że no, jednak zmiana otoczenia równa się zmiana zajęcia, powstania czegoś nowego. Pewnie na trudniejszym gruncie, mam na myśli województwa, bo jednak Wielkopolskie czy Poznań to już rzutem beretem do, rzut beretem do, do Niemiec i do Berlina, a tutaj zrobiłeś przynajmniej na mapie lekki krok w tył. Ale jak to wygląda na co dzień?
Tak.
I od razu możemy powiedzieć, jaki biznes wymyśliłeś.
To znaczy, biznes nie jest niby odkrywczy, jest to warsztat samochodowy, natomiast prowadziłem taki warsztat w Poznaniu i prowadzę, teraz otworzyłem właśnie tu we Włocławku.
Mhm.
Warsztat, w którym się zajmuję głównie naprawą dachów w kabrioletach. I w Poznaniu fakt, blisko do Niemiec i to jest prawda, nawet i klienci z Berlina przyjeżdżali właśnie na, na naprawę tych dachów. Tutaj mm, mam wrażenie, że jednak właśnie chętniej przyjeżdżają ludzie do mnie ze wschodu Polski, nie? Czy to z Warszawy, czy, czy, czy z Płocka, nie? Więc jakby w tą stronę jest to bliżej.
Powiedzmy, od kiedy jest otwarty zakład?
Od tygodnia, dwóch? Coś około tego, tak.
Już miałeś zapytania, tak?
Także
Czy już miałeś klientów normalnie?
już miałem klientów jak najbardziej, tak.
Klientów normalnie. Mhm.
Ja jakby te no, dachy to przerabiam w ilościach dużych, nie?
Po prostu zmieniłeś lokalizację działalności swojej firmy. Tak to.
Mm, tak. No wiesz, tam się nie zajmuję tylko dachami, nie? Tam jest też to, ale no to jest taki główny
Jasne.
główny punkt, jakby, nie?
Mhm.
Coś, w czym się specjalizuję i coś, z czego jestem znany w środowiskach w Polsce.
Proszę bardzo, czyli jeżeli ktoś chciałby, albo nie, inaczej, jeżeli ktoś ma szyberdach i chciałby mieć...
Szyberdach to jest proste, to każdy mechanik się naprawi.
Prosto, okej, no co ja tu mówię, no kabriolet, no hello.
Kabriolet. <laughs>
E, okej, e, to walcie drzwiami i oknami do, do Artura, on wtedy wam prawdę powie. E, e, można zdradzić, sam poruszasz się wehikułem, który też ma dach mobilny.
Jak Tak, oczywiście, no, oczywiście, no jakby wiesz, szewc bez butów nie może chodzić, prawda?
<laughs> Nie może. A byłem też świadkiem, gdzie, gdzie wcześniej też zdarzało tobie się, e, mówiąc kolokwialnie, dłubać przy takim samochodzie jakiś czas temu.
Mhm.
Czyli mogę potwierdzić, że faktycznie Auto Doctors
Tak.
działa.
Tak.
E, w porządku. E, tak sobie pokrótce powiedzieliśmy o tym, natomiast e, skupmy się teraz też na tej działalności. E, docelowo, e, z tego co zdążyłem się zorientować, będziecie też e, chcieli prężnie działać, rozbudowywać się i rozwijać. Na czym e, ten plan jakby e, zagospodarowania swoją firmą e, można zdradzić i co to miałoby też oznaczać?
Hmm, wiesz co, no, y, rozwijać się będziemy w taki sposób, że po prostu kolejne, kolejne działy mechaniki będziemy, będziemy się w nich specjalizować, tak?
Mhm.
Najpierw wiadomo, to y, trzeba poznać, do, zakupić sprzęt i wtedy można działać, tak? E, ja na ten moment, tak jak mówię, no, dachy, y, samochody z grupy P S A, czyli Peugeot, Citroën, D S, Opel z nowszych, e, w tym się specjalizuję, natomiast y, dalej kolejne rzeczy, czyli silniki, które też znam bardzo dobrze. Potrafię budować silniki również do motorsportu. E, tak samo też potrafię <laughs> budować silniki, w sensie remontować silniki okrętowe, bo i takie rzeczy mi się zdarzało, zdarzało w mojej <laughs> karierze w Poznaniu, tak?
Proszę bardzo.
Czy właściwie no, agregatorowe. Natomiast one są jakby konstrukcyjnie identyczne z okrętowymi, kutrowymi sprzętami, tak?
To wskażmy jeszcze lokalizację tego miejsca i kiedy można was zastać.
Także to lokalizacja, no to jest Kruszyńska jeden B, czyli e, taka odnoga Kruszyńskiej w ulicę dojazd e, pod wiadukt za, za, za znaną restauracją z kurczakami.
Tak, z <laughs> zaczynającą się na literę K.
E, tak, kończącą na C.
Tak. <laughs> Myślę, że <laughs> myślę, że jeszcze sporo zostało do tutaj od, odkrycia.
<laughs> Po angielsku C. <laughs> Tak. Em, tam nas można, można zastać e, na mm, placu Rembudu, dosyć znanej firmy, także, także myślę, że każdy sobie zna zresztą Google Maps w tym momencie, Autodoctors, każdy myślę, że znajdzie.
Mhm.
E, natomiast e, jesteśmy od poniedziałku do piątku, dziewiąta siedemnasta na miejscu.
Czy jeżeli ktoś by zadzwonił po godzinie siedemnastej, panie Arturze, zdarzyła mi się draka z, no, ze swoim samochodem X, powiedzmy, coś tam się wydarzyło.
Mm.
E, czy ty w ogóle będziesz odbierał takie telefony, czy, czy jak to będzie wyglądać sytuacja?
Mm, wiesz co, tak, myślę, że tak, jasne, no jakby odebrać telefon mogę.
Mhm. To znaczy jasne, nie znaczy, że będziesz tak, będziesz od razu tutaj e, działać.
Nie zawsze jestem na miejscu.
No dobrze, to tak pokrótce chcieliśmy sobie opowiedzieć e, e, historię Artura. Przede wszystkim e, tą rozpiętość e, kultury, rozpiętość e, rzeczy związanych właśnie z twoimi działalnościami, z wykształceniem i z tym, co teraz e, robisz. Wspomniałeś jako anegdotę i myślę, że warto to powiedzieć również, e, o Tomaszu Knapiku świętej pamięci, który odszedł w zeszłym roku.
Tak.
Myślę, że tą anegdotę możesz przytoczyć, którą ja już usłyszałem na backstage'u, ale teraz może paść w programie również.
Tak, bo Kasper się mnie zapytał, jak, jak jakby łączę e, sztukę z, z, z inżynierią, że tak powiem. Tak właśnie opowiedziałem przykład <laughs> Tomasza Knapika, który był niesamowitym lektorem, znanym nam wszystkim, tak. E, natomiast na przykład uczyłem się na jego, na jego pracy, zdaje się magisterskiej, e, o układach zapłonowych, tak. Był przecież e, inżynierem elektrotechniki, zresztą wykładowcą również. Tak samo Rowan Atkinson, znany Jaś Fasola, tak.
Zgadza się, też jest.
Również jest, również jest
Nie pamiętam teraz, ale, ale chyba tak, elektrotechnikiem.
elektrykiem. Elektrykiem, elektrotechnikiem, tak.
No, znamy też, ja z kolei wspomniałem o Kubie Sienkiewiczu, który jest lekarzem, e, który jest przecież, e, to już chyba elektryczne gitary to ponad trzydzieści lat na scenie.
No tak.
Występują słynne e, soundtrack między innymi do Killera. Kto nie widział Killera, to proszę nawet niech nie mówi o tym głośno, niech yy, zamilczy na ten temat. Dobrze, Artur, yy, powiedzieliśmy sobie o tym, o czym mieliśmy powiedzieć. My serdecznie zapraszamy Do Autodoctors na ulicę Kruszyńską. Mam nadzieję, że nie będzie problemu z trafieniem. To jest bardzo prosty dojazd.
Tak, jasne.
Jeżeli chcecie mieć coś zrobione dobrze, to Artur jest człowiekiem właśnie od tego i jego współpracownicy, który, którzy powołali do życia tenże warsztat. Chciałbyś kogoś pozdrowić? Masz na to.
Chyba nie.
Masz na to ostatnie trzydzieści sekund programu. <laughs> Artur, skromny, chłop, chłop, skromny chłopak z Włocławka, był gościem kulturalnego rozkładu jazdy.
Dziękuję ci, Kacper.
Człowiek, który zaczynał w Teatrze Nasz. Gdzie skończy, zobaczymy. Na razie trwa jego kolejna przygoda, czyli coś związanego właśnie z wykształceniem i z warsztatem samochodowym. Czy w Poznaniu płaczą po tobie? Dostajesz takie sygnały?
Wiesz co, no miałem wielu stałych klientów, którzy n- nawet na ostatnią chwilę, jak już wywoziłem sprzęt, to przyjeżdżali, a zrób jeszcze to, zrób jeszcze to, proszę, bo później gdzie ja znajdę kogoś, nie?
No tak. E, y...
E, tak, tak, no dalej, dalej jestem z tymi osobami w kontakcie. Mm, Pewnie często, często piszą, <laughs> czy kogoś mogę polecić, czy mogę przyjechać też zawsze.
Możesz przyjechać.
E,
Zawsze możesz się odesłać troszeczkę w taką trasę do, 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 do Włocławka.
nie ukrywam też, tak, oczywiście, wiesz, przyjeżdżają ludzie, nie?
Mhm.
Przy, przyjeżdżają ludzie tak samo, no bo wiesz, i, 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 i tutaj z, na przykład tu już mam też kolejnego stałego klienta, tak, który e, przyjeżdżał do mnie jeszcze z Poznania, jest e, jeszcze do Poznania, a jest z Torunia, tak?
Skoro przyjechali z Warszawy, to myślę, że w drugą stronę też przyjadą. Mhm. Okej.
Natomiast też mówię, o tych stałych klientach z Poznania też było mega miłe, jak kończyłem właśnie działalność. Przyjeżdżali tylko po to, żeby dać mi jakiś prezencik na koniec, nie?
Okay. Ale to klient, to w takim razie klient z Torunia teraz się ucieszy, bo ma bliżej nieco.
No tak, tak, jasne. <laughs>
Proszę Państwa, jeżeli zobaczycie gdzieś informację, że w Warcie podniósł się poziom wody, to znaczy, że do dzisiaj wypłakują rzewne łzy klienci Artura po nim i po jego warsztacie w Poznaniu. To był kolejny kulturalny rozkład jazdy, a gościem programu był Artur Nowacki, któremu bardzo dziękuję za przybycie do studia, za cierpliwość i za to, że mogliśmy porozmawiać.
Ja ci, Kacper, również dziękuję.
A ja was zapraszam na kolejne programy, które będą już niebawem, bo prowadzący skończył wakacje w portalu. Dziękuję bardzo i do zobaczenia.
Dziękuję, do widzenia.
No.